Też musi być.
Niedziela, pierwszego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Jesteśmy na placu na Rozdrożu w barze i restauracji Rozdroże, w tym sympatycznym miejscu, jak wieczorem, w niedzielę. Nie ma zbyt dużego ruchu, ale tutaj odbywa się nasza debata. Debata ma się odbyć między dwoma słynnymi, bardzo zacnymi narodowcami. Jest Sławomir Andrzej Zakrzewski. Dzień dobry, dobry wieczór.
Witam serdecznie wszystkich przybyłych.
Nie ma z nami niestety Artura Zawiszy. No, jest obecny na obrazkach, które ściągnęliśmy z internetu. Ten oto Artur Zawisza, proszę Państwa, zapowiedział, że będzie obecny, że ta debata może dojść do skutku dwunastego lutego, czyli w czwartek, w tym samym miejscu o godzinie dziewiętnastej się spotkamy. Natomiast no, jeżeli spotyka się tak zacne grono, ja pozwolę sobie Państwu pokazać, to są osoby, które znacie i z Telewizji Narodowej, i z różnych innych niezależnych polskich mediów, osoby, które bardzo często widzimy w towarzystwie Sławomira Andrzeja Zakrzewskiego, osoby, które pikietują, walczą o Polskę w sferze informacyjnej. Jest również pani Miernicka z Wspólnota Patriotyzm Solidarność, czyli
Przekształcająca się w Stronnictwo Pracy, tak, na tym etapie jesteśmy.
Stronnictwo Pracy, czyli coś się dzieje na prawicy narodowej i dlatego no, nie ma Artura Zawiszy, więc oddaję głos panu Sławomirowi Zakrzewskiemu.
Jeszcze raz witam serdecznie, zwłaszcza tych, którzy mieli bardzo daleko, żeby tutaj do nas przybyć. Dziękuję panu doktorowi, że pomimo tego, że pan Artur Zawisza uprzedził go już wczoraj wieczorem, że jest chory i nie wie, czy, czy dzisiaj będzie w stanie stanąć do takiej debaty publicznej. I dzisiaj rano potwierdził, że nie będzie go ze względów jakichś wyższych, wyższej konieczności. My natomiast, nie tracąc tego czasu, cennego czasu, bo uważam, że czas jest bardzo cenną rzeczą i nie można go kraść, skoro umówiliśmy takich działaczy, którzy poświęcają swoje zdrowie, życie, czas, pieniądze, swoje, można powiedzieć, olbrzymią ofiarność wykazują, nie można lekceważyć. Dlatego postanowiliśmy zrobić debatę z panem Zawiszą, jakby bez pana Zawiszy fizycznie, natomiast jego wypowiedzi, które mamy choćby w internecie i znamy z mediów publicznych, bo jest częstym bywalcem różnych mediów, yy, mogą nam posłużyć za kanwę takiego spotkania. Poza tym jest to szansa dla pana Zawiszy, żeby się przygotował do kolejnego terminu, bo czekaliśmy na niego miesiąc czasu, bo sprawa stanęła od drugiego stycznia, kiedy pan Sendecki wywołał pana Zawiszę Poprzez film, w którym stwierdzał, że ja jego nie dopuściłem do głosu przy uroczystościach przy grobie Romana Dmowskiego, na rocznicę śmierci Romana Dmowskiego. Na co odpowiedział pan Zawisza, że nie chciał ze mną polemizować, bo nie to miejsce, nie, nie przy grobie, natomiast chętnie by odpowiedział w takiej debacie. I przyjmuję to zaproszenie, no i daliśmy czas, prawie już jest pół godziny po umówionym czasie. I pan Eugeniusz Sendecki jako jakby niezależny yy, dziennikarz, ten, który staje jakby po stronie pana, jest sekundantem jakby pana Artura Zawiszy. Myślę, że uczciwie przekaże to, co dzisiaj tutaj powiemy i co chcielibyśmy jednocześnie usłyszeć, bo jest to spotkanie takie życzeniowe. Jest to w formie pytania do pana Artura Zawiszy, jak mamy rozumieć jego wypowiedzi, jego poglądy na ruch narodowy, który reprezentuje, to znaczy ten z małej litery pisane od razu powiem, bo ta party, partia, partyjka istnieje dopiero dwa lata. Także, a ruch narodowy z dużej litery pisany, sformułowany dzięki Romanowi Dmowskiemu, którego pomnik tutaj mamy w niedalekiej okolicy, i przez innych działaczy typu, typu Popławski, Balicki i inni, istnieje od ponad stu lat.
Ja przepraszam, ja tylko się tutaj wtrącę. Myślę, że Zawisza właśnie tutaj by zabrał głos, że uściśliłby mianowicie formalnie partia Ruch Narodowy R N istnieje od kilku tygodni.
Tak?
Kilka tygodni temu, dwa, myślę w drugiej połowie grudnia koledzy pana Zawiszy, Winnicki, Bosak, Tumanowicz, Kowalski zarejestrowali formalnie partię, zgłosili jako formalnego kandydata na prezydenta Mariana Kowalskiego, też mojego znajomego z Lublina. I tak to wygląda. Także partia z wielkich liter R N to jest świeża sprawa. Środowisko, które opowiada się, istnieje w mediach, jest głośne. R N, Ruch Narodowy, nazwijmy to umownie środowisko Winnickiego, w którym jest Artur Zawisza, to jest bodajże od roku dwa tysiące dwunastego.
Tak.
Tutaj proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale chyba się nie mylę. Rozpoczęło się tutaj właśnie na placu na Rozdrożu jako te słynne, piękne, bardzo ważne Marsze Niepodległości. Natomiast jeżeli chodzi o Ruch Narodowy pisany dla porządku z małych liter, czyli formacja Romana Dmowskiego, to to jest rzeczywistość stuletnia lub ponad stuletnia. I tutaj ci państwo, którzy, których państwo widzicie, to są właśnie twarze tego autentycznego, oddolnego ruchu narodowego, który obserwujecie dzięki Telewizji Narodowej od dłuższego czasu. Natomiast ja tutaj chcę wywołać, pokazać pewną osobę, która jest tym, tym skrybą, który, który na tym oto twardym dysku, tak, proszę Państwa, to jest ten twardy dysk, który za chwilę za pomocą kabelka połączymy z tym oto laptopem.
Też sława y, Ruchu Narodowego, pisanego z małych liter, czyli tego autentycznego, oddolnego, wieloletniego. Y, osoba, która y, <clears throat> robiła w dwa tysiące drugim, trzecim, piątym roku kampanię przeciwko Unii Europejskiej, to jest właśnie Dariusz Benedykt Ciesielski. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Chciałbym się odnieść do no, poruszonej kwestii małych i dużych liter. Że, że, rzeczywiście te małe litery można by zastosować do ruchu narodowego jako tego stuletniego.
Wielkich, małych i wielkich.
Z tym, że Sławek Zakrzewski, pewnie ja też, tak jak pisząc słowo kraj, tak jak piszą, mówiąc o narodzie, często użyjemy, mimo zasad pisowni, użyjemy właśnie dużej litery.
Wielkiej. W, w, w języku polskim są wielkie i małe litery.
Dobrze. W takim razie ja rozumiem, dlaczego Sławek tak powiedział. Ja, ja, dlaczego, dlaczego nazwał z małych liter tą organizację, gdzie nazwę organizacji powinniśmy napisać z dużych liter?
Z wielkich.
Dlatego...
Przepraszam bardzo, pod względem ortograficznym są wielkie litery i małe.
Dobrze, ja, ja to sprawdzę. Ja to sprawdzę. Zawsze mówiłem dużych, także y, na razie pozostaję przy tej frazeologii. Y, sprawdzę i będę się popra- starał poprawić. Także poproszę już na razie nie przerywać mi. Y, dlatego podejrzewam, dlaczego, dlaczego, mimo że to jest nazwa organizacji, Sławek Zakrzewski nazwał to, y, że to jest ten ruch narodowy przez małe, małe R, małe N. Dlaczego? Dlatego, że on symuluje ruch narodowy. Że to jest wydmuszka, która jest stworzona dla Polaków. Nie utworzona przez Polaków, ale dla Polaków stworzona, która zamiast idei narodowej ma wprowadzić herezje narodowe. Główne trzy herezje narodowe: syjonizm, korwinizm i taką myśl wolnościową, jeszcze z rewolucji francuskiej chyba znaną, ale ona się rozwinęła. Jest teraz taki ruch wolnościowy w Polsce, zupełnie sprzeczny z myślą zupełnie sprzeczny z myślą narodową.
Libertynizm.
Dziękuję.
To jest tak, za chwilę kończymy to wejście Telewizji Narodowej. Jak Państwo usłyszeliście i zobaczyliście, okazuje się, że tutaj będzie się chyba odbywał nie tylko sąd i cały zespół wymówek, zarzutów przeciw, przeciwko Arturowi Zawiszy, nie tyle Zawiszy, ale widzimy tutaj ostry atak, niestety, bo tak trzeba powiedzieć, na formację Ruch Narodowy. Myślę, że panowie jesteście dobrze przygotowani i że swoje zarzuty przedstawicie w sposób uporządkowany, logiczny. Także Zawisza dwunastego lutego <coughs> w tym miejscu się pojawi i odpowie w sposób równie mocny, może mocniejszy, a może przegra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Z restauracji Rozdroże dla Telewizji Narodowej, to wejście Telewizji Narodowej realizował Eugeniusz Sendecki.